Witajcie, witajcie. Tak właśnie postanowiłyśmy wejść dzisiaj obydwie, ponieważ macie właśnie możliwość poznania niesamowitej kobiety, która jest wojownikiem. Siła nie musi oznaczać przemocy, żeby być wojownikiem. Nie musisz też kierować się prawem pięści. Dzisiaj dowiesz się, na czym polega siła i mindset wojownika. Cześć, jestem Kania, jestem trenerem procesowym i licencjonowanym ekspertem metody Work Smart Not Hard. Specjalizuję się w autoprezentacji i budowaniu zespołów na wartościach. Jestem również autorką książki Mindset Wojownika, do której linka macie tutaj na górze. I postanowiłam zrobić serię również live'ów z osobami, które uważam, że są silne, że mają pozytywną naturę, że są inspirujące, że są motywujące, że mają właśnie tego wewnętrznego wojownika po to, żebyście wy również mogli się utożsamić z tymi osobami, dowiedzieć się, jak pokonali wyzwania, czy to w życiu osobistym, czy w biznesie. Tak więc dzisiaj macie możliwość poznać fantastyczną Karolinę Kończak, o której dowiecie się trochę więcej. Jest to kobieta, która na co dzień porusza się na wózku inwalidzkim i pomimo trudności, jakie stawia jej życie, to stara się z optymizmem i wiarą w siebie przez to życie iść, z uśmiechem na twarzy, spełniając swoje marzenia. Tak więc przywitajcie się również z nami, dajcie znać, skąd nas oglądacie. Jeżeli będziecie po drodze mieli jakieś pytania, to również zadajcie je w komentarzu. Tak więc Karolina, witam Ciebie serdecznie. Wiem, że jest to dla Ciebie też wyzwanie niejako, bo to jest pierwszy raz, kiedy tutaj korzystasz ze StreamYarda. Tak więc powiedz coś o sobie, proszę, żeby widzowie mogli Ciebie tutaj poznać bardziej i się z Tobą przywitać.
A więc witam serdecznie wszystkich, którzy będą nas dzisiaj oglądać. Mam na imię Karolina Kończak i jestem kobietą, która na co dzień porusza się na wózku inwalidzkim.
Mhm, super, super, bardzo Tobie dziękuję. Karolina powiedziała, że ma lekkiego stresa, bo tak jak powiedziałam, jest to dla niej pierwszy raz spotkanie tutaj na StreamYardzie. Bardzo proszę, dajcie jej serducha, dajcie jej wsparcie, dajcie jej otuchy, ponieważ tworzymy tutaj właśnie grupę ludzi, którzy wzajemnie się wspiera. <clears throat> Tak więc widzę pierwsze komentarze, super, super, proszę bardzo, witam serdecznie i pozdrawiam, my też pozdrawiamy Dorota, witaj.
<clears throat> Oj, uciekło mi tutaj coś. Dobra, to lecimy dalej. Karolina, obserwuję Cię już jakiś czas i powiem Tobie, że bardzo, bardzo spodobał mi się Twój profil, bardzo spodobało mi się to, co wrzucasz, bo to, co wrzucasz, jest pozytywne, to, co wrzucasz, wywołuje uśmiech na twarzy, jest również inspirujące, tak więc jeżeli nie znacie jeszcze Karoliny i nie jesteście wśród jej znajomych, zajrzyjcie do niej, co ona robi, co ona wstawia, ponieważ nie ma nic fajniejszego niż właśnie z uśmiechem na twarzy przeglądać Facebooka, patrząc na fantastycznych ludzi. Karolina, ty mi powiedziałaś coś takiego, że na co, tak, że jeżeli chodzi o wyzwania, to też chcesz pokazać, co takie osoby jak ty mogą, że jeżeli czegoś chcesz, to możesz to zrealizować. Powiedz mi na co dzień, z jakimi wyzwaniami ty się jako osoba niepełnosprawna w życiu codziennym i biznesie spotykasz? O czymś, o czym na przykład ludzie, którzy nie są na wózku inwalidzkim, nawet nie przyjdzie im to do głowy, są nieświadomi. Czasami nawet nie z jakiejś, powiedzmy, nie wiem, ze złej strony, tak? Tylko po prostu są nieświadomi. Powiedz nam właśnie o tych swoich codziennych wyzwaniach.
No, ogólnie z wyzwaniami spotykam się w życiu codziennym, czyli na co dzień, czyli praktycznie od momentu, kiedy się budzę, do momentu, kiedy sobie z rana zaplanuję dzień, w którym chcę coś zrobić albo zrealizować. Z reguły
Mhm. Ale mów, mów.
spotykam trudności w momencie, kiedy jestem sama, czyli nie mam osoby drugiej, która by mi w czymś pomogła, tak? Bo z reguły zawsze, gdzie chciałabym się pojawić albo z kimś chciałabym się spotkać, no to niestety jestem uzależniona od osoby drugiej.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, jak to wygląda w biznesie?
Jeśli chodzi o biznes, no to jak gdyby też mam ograniczoną możliwość spotykania się, bo niektóre spotkania biznesowe odbywają się w innych miastach albo w miejscach, które nie są dostosowane dla osób na wózkach, ale na szczęście ja jestem w biznesie, w którym ludzie, którzy to prowadzą na co dzień i których spotykam, których poznaję, pozwalają mi na to, żebym też z nimi brała udział w takich spotkaniach motywacyjnych.
Mhm.
Otoczenie ma ogromne znaczenie wszędzie, prawda?
Oczywiście.
No właśnie, super. Wiem, że robisz network marketing, jesteś w firmie Livion.
Tak.
Jeżeli dobrze widzę i dobrze obserwuję. <clears throat> Macie
Tak, tak.
fantastyczne perfumy, to wiem. Powiedz mi, co skłoniło Ciebie do prowadzenia biznesu?
Do biznesu weszłam za pośrednictwem mojej siostry Marzeny Oglęckiej, która obecnie jest na stanowisku dyrektora, czyli już na bardzo wysokim szczycie. I jak gdyby ona też jest dla mnie osobistą mentorką, podnosi mnie z każdego upadku, daje nadzieję, że pomimo mojej niepełnosprawności staram się iść przez życie z uśmiechem i z ludźmi, jestem otoczona ludźmi, którzy nie zwracają na to, że jestem na wózku, ale no, po prostu znają mnie z różnego typu spotkań, poznają mnie bliżej albo wiedzą o mnie na przykład z opowieści innych osób.
Wiesz co, przyszło mi jeszcze jedno pytanie do głowy, ale to po kolei.
Okej.
Jak się poznaliście ze swoim mężem?
Z moim mężem poznaliśmy się na warsztatach terapii zajęciowej, gdzie razem uczestniczyliśmy, byliśmy uczestnikami. No i najpierw byliśmy na stopie koleżeńskiej, potem na stopie przyjacielskiej, no a później wyszło coś więcej. Za tym też poszło to, że wzięliśmy ślub 3 lata temu.
Widziałam zdjęcia właśnie, no, są fantastyczne. Powiedz mi, czy przyszło tobie kiedykolwiek do głowy, że ty jesteś inspiracją dla innych? Mówię to dlatego, moi drodzy, bo Karolina powiedziała mi, że ją inspiruje, ale Karolina, ja ją podziwiam. Ja naprawdę podziwiam ciebie, Karolina, ponieważ wiem i domyślam się, tak, ile determinacji kosztuje poruszanie się na wózku inwalidzkim. Ja domyślam się tylko, z jakimi wyzwaniami na co dzień możesz się spotykać, o których też powiedziałaś wcześniej, tak? Z jakimi wyzwaniami, jeżeli chodzi o innych ludzi, możesz się tutaj spotykać, tak? Więc uważam, że twój mindset Twoja determinacja, Twoja umiejętność radzenia sobie z niemiłymi sytuacjami jest godna podziwu. Tak więc czy myślałaś kiedyś, że ty jesteś inspiracją dla innych, że ty możesz motywować właśnie innych, którzy na co dzień nie poruszają się też na wózku, a na przykład jęczą, biadolą, narzekają na rzeczy, na które ty nie zwracasz uwagi, tak? Ponieważ poruszasz się na wózku, jesteś osobą niepełnosprawną i dla ciebie na przykład takie wyzwania, co dla człowieka niepełnosprawnego mogą być wyzwaniami, tak? A dla ciebie po prostu może być wręcz nawet nie w dziedzinie problemu. Tak więc jak się czujesz jako osoba inspirująca?
Znaczy ja dopiero tak naprawdę to od ciebie się tego nauczyłam. Tym po prostu poprzez rozmawianie z tobą prywatnie uświadomiło mi to, że mogę być dla kogoś inspirującą osobą pomimo różnych przeciwności losu, tak. Dopiero sobie to powoli zaczynam uświadamiać i jak gdyby miło mi z tego powodu jest, że mogę być przykładem dla innych, którzy mają jeszcze gorzej ode mnie niż ja.
A możesz być inspiracją dla innych, którzy nawet mają lepiej niż ty.
To prawda.
Ja osobiście uważam, że jesteś ogromną inspiracją, uśmiechnięta, pozytywna. No coś niesamowitego. Wtedy mu twoje zdjęcia. Nie narzekaj, nie biadol, zobacz, weź przykład tutaj z Karoliny, tak? Tak więc super, super, naprawdę ja jestem zachwycona jestem zachwycona w ogóle twoją osobą. Napisałaś wcześniej, jak rozmawiałyśmy o determinacji. Determinacja zarówno w biznesie, czy w osiąganiu jakichkolwiek rezultatów czy sukcesów jest jej niepodważalnym elementem. Napisałaś mi również, że nauczyłaś się tego i wyniosłaś to z domu. Tak więc opowiedz tutaj troszeczkę o tym, bo wspomniałaś tutaj swojego tatę.
Tak, wyniosłam to z domu, a to wszystko dzięki moim rodzicom, dzięki mojej mamie i dzięki mojemu tacie. Niestety już ich nie ma wśród nas, bo niestety odeszli. Są moimi aniołami, stróżami, którzy nade mną czuwają, widzą, co robię, z czym się borykam, jak sobie radzę już bez nich.
Co jeszcze mogę powiedzieć? No, rodzice mnie tak wychowali, że pomimo tego, że jestem na wózku, to dali mi to szczęśliwe dzieciństwo. Powiedzieli do mnie: Karolina, wiem, że ci jest ciężko, że masz dni załamania, ale wiedz, że jesteśmy my, rodzice i twoja siostra, że zawsze, zawsze ci pomożemy, będziemy za tobą szli, będziemy ciebie pchać, będziemy twoimi skrzydłami, będziemy ci pomagać, żebyś ty czuła satysfakcję z tego, co robisz, no i też będziemy ci spełniać marzenia, pomagali w tym.